Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.
Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu 14. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Radomiak Radom, Piast Gliwice 1-1. Z nami najpierw szkoleniowiec gości Aleksandar Vukovic. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dzień dobry. Na pewno jestem zadowolony z postawy drużyny. Kolejny raz reaguje na stratę bramki odpowiednio i mimo tego, że przegrywaliśmy, potrafimy remisować, potrafimy też zremisować i potrafimy też grać do końca o to, żeby też strzelić kolejną bramkę. Nie udało się. Myślę, że mecz dużymi fragmentami pod kontrolą naszą, gdzie mieliśmy na pewno wrażenie, że lepiej w tym meczu wyglądamy, więcej stwarzamy takiego zagrożenia, a na pewno więcej stwarzamy takich sytuacji, po których powinniśmy stworzyć zagrożenie, gdyż zabrakło tego ostatniego zawsze podania, czy dokładniejszego dogrania. Praktycznie jeden słabszy fragment meczu nas drogo kosztował, bo straciliśmy bramkę. To jest końcówka pierwszej połowy, kiedy to Radomiak miał swój moment i potrafił to zamienić na bramkę, ale tak jak powiedziałem na początku, cieszę się, że na tą bramkę można powiedzieć praktycznie do szatni. Potrafiliśmy odpowiedzieć w drugiej połowie i strzelić swoją i myślę, że tutaj zasłużenie przynajmniej zremisować.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Do waszej dyspozycji jest mikrofon. Czy są pytania? Rafał?
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Panie trenerze, chciałem zapytać, czy dzisiejszy jeden punkt to jesteście raczej z niego zadowoleni, czy może czujecie niedosyt?
No takie, można powiedzieć, pomiędzy uczucie, bo praktycznie trzeba szanować i szanujemy fakt, że remisujemy, gdyż przegrywaliśmy, tak, i jeszcze na wyjeździe. Natomiast czuć było z boiska, tak, że jakby szczególnie też w tej drugiej połowie, że Więcej mamy energii, czy takich po prostu nawet takiego pomysłu na to, żeby zdobyć jeszcze jedną bramkę i myślę, że tutaj można mówić o delikatnym niedosytu, że nie potrafiliśmy strzelić drugiego gola. Ale tak jak mówię, nie jest to takie jednoznaczne uczucie, że tutaj jakby na pewno musieliśmy i potrzeba było wygrać i że mamy takie poczucie, że to nie jest dobry punkt, nie.
A czym była spowodowana absencja Jorge Felixa? Czy to była decyzja taktyczna, czy jakiś uraz zawodnika?
Nie. Jorge jest, wiadomo, bardzo ważnym piłkarzem dla nas i kolejnym, na którego po prostu z którego nie mogliśmy skorzystać. On jeszcze był z nami dzisiaj, tak, był z drużyną, był na ławce, ale przed meczem jeszcze wiedzieliśmy, że nie będzie szans na to, żeby on się pojawił na boisku, bo nie pozwala mu na to uraz, zbicie żebra, który ma i po prostu musimy jeszcze na niego zaczekać.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję bardzo.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak Piast. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Bruno Baltazar. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu. Coach, please your comment about today's match.
I think we were very, very nervous, very anxious, and a little bit of scared of losing the game today.
Myślę, że byliśmy dzisiaj troszeczkę zdenerwowani w trakcie meczu. Myślę, że też baliśmy się troszeczkę tego, że możemy stracić piłkę.
We didn't start the game good with some individual mistakes, like because of this anxiety in the beginning of the game.
Nie zaczęliśmy dobrze spotkania, głównie poprzez to, że mieliśmy kilka błędów indywidualnych.
The truth is, it took us a few minutes to get into the game, and but Piast didn't create any chance in the first half, even with our bad start.
Potrzebowaliśmy kilka minut na to, żeby dobrze wejść w spotkanie. Mimo to Piast Gliwice nie stworzył sobie jakichś konkretnych sytuacji.
In the last 15 minutes, we got more free and we got more ball like we like, and we created a couple of chances to score.
W ciągu ostatnich 15 minut mieliśmy więcej piłkę, mieliśmy to, co lubimy i tworzyliśmy sobie kilka sytuacji, żeby strzelić bramkę.
I remember the chance of João Peglow that he can make the 1-0 after we score with Roche, and also a good header from Paulo. Maybe one goal more in the half time could give us more tranquility for the second half.
Jeżeli chodzi o pierwszą połowę, mieliśmy kilka sytuacji, chociażby główka Paulo Henrique, chociażby ta sytuacja, którą miał João Peglow. Myślę, że byliśmy w stanie w ciągu tej pierwszej połowy strzelić jakąś bramkę.
And I was hoping that in the half time with the 1-0 up, the team could not relax, it's not the word, but could be more safe and more sure of having the ball.
Myślę, że jeżeli chodzi o tą naszą grę po drugiej połowie, myślałem, że zespół będzie się czuł bardziej bezpiecznie, szczególnie w momencie, kiedy będzie miał piłkę.
But as the time goes by in the second half, we become even more anxious. Even with Piast not creating chances, just some dangerous crosses. But we got more anxious and nervous until the end of the game.
Z biegiem czasu byliśmy troszeczkę nerwowi. W momencie, kiedy mieliśmy piłkę, Piast stworzył sobie kilka sytuacji, kilka dośrodkowań.
But in the end, we conceded one goal from a set piece again in the cup. We conceded two, now we conceded one.
Jeżeli chodzi o bramki, które straciliśmy, straciliśmy jedną bramkę ze stałego fragmentu gry, podobnie tak jak w meczu pucharowym straciliśmy dwie.
We were being very consistent in set pieces defensively, and now in the last two games we conceded goals that we cannot concede.
Do tej pory dobrze funkcjonowaliśmy, jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry, natomiast w ciągu ostatnich dwóch meczów straciliśmy bramki, które się nie powinny nam przydarzyć.
And the truth is that one set piece gave 1 point to Piast and took us 2 points in the end of the game.
I prawdą jest to, że jeden stały fragment gry dał Piastowi jeden punkt, a nam zabrał dwa.
Not happy about the performance, but 1 point is 1 point in our long journey, and point by point we need to make our way.
Nie jestem zadowolony z tego, że zdobyliśmy punkt, ale punkt po punkcie będziemy kontynuowali tą naszą drogę.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Szymon.
Szymon Janczyk, Weszło.com. Panie trenerze, co musimy zrobić, żeby lepiej, szybciej przenosić piłkę do przodu w tej środkowej strefie, bo cały czas jest dużo niepewności, niedokładności w tym elemencie.
Yes, that's a good question. Today was a difficult game, as I said. I felt the players nervous with not so comfortable with the ball like normally we are.
Tak, w tym meczu byliśmy troszeczkę zdenerwowani z piłką, nie mieliśmy takiego komfortu, takiego, który mamy w innych meczach.
I think today was more mental than about the capacity of playing and having the ball like it's our style of play.
Myślę, że w dniu dzisiejszym bardziej chodziło o kwestie mentalne, a nie o takie możliwości grania w piłkę, ponieważ potrafimy to robić.
This week, of course, we will analyze the game, do our critical analysis of this game and to get better for the next one. So, but today we felt this anxiety in the game and that we need to correct fast.
W trakcie tygodnia dokonamy takiej krytycznej analizy tego, w jaki sposób się zaprezentowaliśmy. Musimy zrobić wszystko w trakcie tego mikrocyklu, który mamy, żeby poprawić swoją grę i odnieść sukces w kolejnym meczu.
Rafał Wolski nie pojawił się dzisiaj na boisku. Jakie są powody jego nieobecności?
During the week, we always see the performance of the players, and we try to choose the strongest players to start and the players that can create an impact in the game.
W trakcie tygodnia analizujemy to, w jaki sposób prezentują się zawodnicy i na mecz staramy się wybrać tych zawodników, którzy mogą nam w danym momencie dać najwięcej.
Sometimes there's players that they are not in the best moment, and that's this reason for why we didn't pick Rafał to get in the game.
Czasami są piłkarze, którzy mają niezbyt dobry moment i to był powód, dlaczego Rafał dzisiaj nie zagrał.
Nawet na 10-15 minut nie nadawał się do wejścia, żeby dać impuls drużynie?
Again, I think that the players that I put in during the week, they gave a better answer, and they gave me more confidence to try to help in this game, like the game was in this moment.
Myślę, że tych piłkarzy, których wybrałem, dali mi więcej takich pozytywnych odpowiedzi w trakcie mikrocyklu treningowego, żeby realizować to, co sobie zakładamy.
To zapytam jeszcze o Jana Grzesika. Widziałem, że zwłaszcza w pierwszej połowie bardzo często bronił bardzo nisko, schodził praktycznie do linii ze środkowymi i bocznymi obrońcami.
Defending very low, he was almost defending That was you wanted to do, or maybe Piast pushed us a little bit down to that Janek goes to the defensive line.
Czy takie było założenie, czy tutaj troszkę Piast zepchnął i zmusił do takiego rozwiązania?
Comparing, for example, to Lech Poznan, I think they pushed us more back, and strategically we define against Lech in the first half a line of five with the other Janek or Peglow.
W porównaniu do Lecha Piast zepchnął w taki sposób, że tworzyliśmy linię pięciu obrońców, chociaż czy z Jankiem albo z João Peglowem.
Today, I think in the first minutes of the game, we were trying to understand on the pitch the dynamics of Piast, and it took us a little bit of time, and that's why Janek was dropping so much.
W pierwszych minutach tego spotkania mieliśmy taki moment, w którym musieliśmy zrozumieć pewną dynamikę, jaką grał Piast, dlatego potrzebowaliśmy troszeczkę czasu, żeby się do tego zaadoptować.
Piast like to put a lot of players inside of our block, the wingers close to the midfielders, and it's difficult to control this.
Piast gra w taki sposób, że dużo zawodników gra w środkowej strefie boiska, boczni pomocnicy wchodzą też do środka i czasami jest trudno to kontrolować.
And that's why for some moments Janek was a little bit more low than usual, but after 30 minutes in the first half we corrected and we were pushing Piast back and we created our chances.
I dlatego w pierwszych minutach Janek grał tak nisko, natomiast dalej jak przebiegał mecz, skorygowaliśmy to i graliśmy troszeczkę wyżej.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Powiedział pan, że Rafał Wolski, no czasami piłkarze mają taki gorszy dzień, gorszy moment.
You said that Rafał players have
To skoro Rafał nie był gotowy do gry, to czemu na ławce szansy nie dostał, nie wiem, chociażby Gianfranco Sarmiento?
why chance to Gianfranco Sarmiento if Rafa was not ready, but he was on the bench.
To who?
To Gianfranco Sarmiento, for example, because Rafa was on the bench and you said that he was not in his, he's not in his good moment, and why Gianfranco Sarmiento could not play, for example.
I don't understand the question, sorry.
Jeszcze raz, jeszcze.
No, trener chwilę wcześniej powiedział, że Rafał Wolski ma taki okres, że czasami no, nie warto jakby stawiać na zawodnika lub to nie jest jego dzień, żeby akurat dzisiaj był.
Rafał Wolski is not his day.
Więc skoro trener zdecydował posadzić go na ławce, to znaczy, że no, powinien być gotowy do gry.
So if he decided to put him on the bench, it means that he should be ready for the game.
Jeżeli jednak nie był gotowy do gry, to może warto było dać szansę jakiemuś innemu zawodnikowi, na przykład Gianfranco Sarmiento lub któremuś z młodzieżowców z drugiej drużyny, żeby zachęcić go do większej pracy.
But if he was not ready, maybe it was better to give chance to another player, like Gianfranco or the youth players from the second team, that they can play, they can be on the bench.
Sarmiento wasn't ready for the game, so we had 20 players, exact number, so there's no other players available for this game.
Nie było innych piłkarzy możliwych do tego spotkania. Gianfranco Sarmiento nie był gotowy.
Wykorzystaliśmy tylko 3 zmiany z pięciu możliwych.
Changes, 5 of three.
Skoro Kapita pojawił się po dłuższej przerwie spowodowanej kontuzją na ławce rezerwowych, także nie dał pan szansy mu w tym meczu, a na przykład dla przykładu zdjął pan Bruno Jordao, który chyba był najlepszym zawodnikiem tego spotkania.
Was the best player, in my opinion, during the game.
Yeah. About Bruno Jordão, I felt that he was getting tired. He played now 2 games in a row, and I was feeling him tired, and I tried to put new energy with Chico Ramos.
Czułem, że Bruno Jordão jest zmęczony, zagrał ostatnio dużo, dużo meczów, dlatego dałem Chico Ramosa, żeby wprowadził nową energię do zespołu.
Capita is coming from a long injury, and he could be available for a few minutes, but in this moment, a specific moment, and how the game was, I don't feel that he could bring something different to the game according the big stop he had before.
Kapita jest po długiej kontuzji. Myślę, że mógł być gotowy na kilka minut, ale w tym momencie, w którym był w meczu, nie czułem tego, że może nam dać jakąś różnicę.
Długimi momentami tego spotkania można było odnieść wrażenie, że wystarczy tylko trochę więcej biegać, mocniej przypresować przeciwnika i na pewno przyniosłoby to dużo większe efekty. Już minęło kilka tygodni od zmiany trenera przygotowania fizycznego, a wciąż nie widać efektów. Co należy zmienić w tej kwestii, abyśmy widzieli efekty na boisku?
To run more, to press more. There was a change of physical coach few weeks ago, but we didn't see any change.
I don't agree with you, Rafał. I think we are, for example, such a physical game that is against Puszcza recently, and we performed really well, and physically we are in good form.
Nie zgodzę się z tobą, Rafał. Chciałbym przypomnieć chociażby mecz z Puszczą, gdzie jeżeli chodzi o te aspekty fizyczne, wyglądaliśmy bardzo dobrze.
Against Lech Poznan, we performed, and I think we deserved a little bit more from that game, especially in the second half, and physically we performed in a normal way, I would say.
Jeżeli chodzi o spotkanie z Lechem Poznań, mogliśmy wyciągnąć troszeczkę więcej niż żeśmy finalnie wyciągnęli. Natomiast jeżeli chodzi o te aspekty fizyczne, to dobrze, to zagraliśmy tak jak tak powiem normalnie.
And today, like I said, I felt the team anxious. I felt the team not so confident like normal, but there's some days that it can happen. And it has nothing to do with the physical and fitness part.
W dniu dzisiejszym czułem, że zespół nie ma takiej pewności siebie, nie czuje się pewny z piłką i czasami zdarzają się takie mecze jak dzisiejsze, natomiast nie jest to związane z aspektami fizycznymi, przygotowania motorycznego.
To skoro nie jest to <clears throat> z przygotowaniem fizycznym, związane z przygotowaniem fizycznym, to co ma wpływ na mental zawodników? Czy jakieś inne sprawy pozasportowe wpływają na zawodników i podejście ich do spotkania?
On the players' mentality, maybe some other issues or other cases that are in the club.
About the internal subjects, we keep it inside. When I have problems with my wife and with my daughters, I keep inside my house in closed doors.
Jeżeli chodzi o rzeczy, które dzieją się wewnątrz klubu, to dam takie porównanie, to co się dzieje między mną, moją żoną, a moją córką, trzymam to w domu i nie wynoszę tego na zewnątrz.
As I said, we will analyze, we will do our own critics.
Tak jak powiedziałem, przeanalizujemy sobie ten mecz pod kątem tych złych rzeczy krytycznie.
We will learn from this game today to get better for the next one, like we did in the cup game against Śląsk.
Wyciągniemy wnioski z tego spotkania, tak żeby się zaprezentować się dobrze, tak jak chociażby w meczu fragmentami ze Śląskiem Wrocław.
All the clubs and all the teams, they have their own problems. It doesn't matter what problems are specifically.
Każde drużyny na świecie mają różnego rodzaju problemy, bez znaczenia, czy to są takie, czy inne.
We have our problems and we will fix them inside the closed doors, and that's it. We analyze this game and we continue to the next one.
Mamy nasze problemy, ale rozwiążemy je za zamkniętymi drzwiami, przeanalizujemy sobie ten mecz i będziemy przygotowani dobrze do kolejnego.
Czyli jeśli dobrze rozumiem tą odpowiedź, pojawiły się jakieś problemy pozasportowe, jednak powinny one pozostać w szatni.
So if I understand well, there are some Sport aspects that have an impact on the players' mentality.
We are focused on the sports today. I just finished the game. I'm concerned that again we conceded a goal and we drop points because of one set piece.
Ja się skupiam na tej kwestii sportowej. Dzisiaj istotne jest dla mnie to, że po raz kolejny straciliśmy bramkę ze stałego fragmentu gry.
We need to get better. We need defensively. We are improving, but we are still, in my opinion, far away where we need to be.
Jeżeli chodzi o aspekty defensywne, rozwijamy się, mamy progres, natomiast jesteśmy jeszcze daleko od tego, co chciałbym widzieć.
And that's it. I will not extend myself about problems. Like I said, every club in the world, even the best, the top clubs, they have their own problems. But
I tyle. Nie będę dalej mówił o problemach. Każdy klub, tak jak powiedziałem, na świecie ma różnego rodzaju problemy.
our problems, we fix them inside closed doors. We fix them together, and that's the only way. So I will not extend my opinion about anything else about this.
Nie będę wygłaszał tutaj swojej opinii na temat problemów, które mamy. Rozwiążemy je razem, rozwiążemy je za zamkniętymi drzwiami.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników w zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.